To mnie nigdy nie przestanie śmieszyć. Patrzcie. <laughs>
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word.
Siemaneczko, ludziska, witam na serwerze Play Your Life, jest ze mną Siwy.
Siema.
I ma nową furę z pedalskimi światłami. Cześć, Siwy.
Czekaj, czekaj, już jestem. No.
No, jak tam twoja furka?
Dobrze.
To jest L G i umie nawet nim L G?
L G. L G.
L G? Jak te monitory i telewizory?
Nie, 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 nie.
L G? L G?
Po prostu L G.
L, L, L G?
L G.
L G? L G.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, <laughs> ale to też się nie pisze L G. To takie jak jakiś raper. Yo, yo, L E G, G I, G A, G. No, dobra, nieważne, <laughs> whatever.
O, o tak się czyta właśnie.
Jak L, L G? Nie, tak się nie czyta, bo się czyta L G. L G. Dobra, jeszcze czekaj, emotka Hitlera, żeby nie było. <laughs> No.
Dobra.
<laughs> Nieważne, nieważne. Miałem takie rozkminy dzisiaj o emotkach Hitlera. Mniejsza. Dzisiaj Siwy nam pokaże swoje umiejętności driftera, bo jeżeli ludziska nie wiecie, ta fura służy głównie do driftowania i bujania się nią po mieście. Co ciekawe, ta fura... Uwaga, policjant! Jak chodzisz? <laughs> Sam, sam jestem policjantem, nie obrażaj go. <laughs> Mam takie...
Ja już nie jestem, to mogę.
No tak, w sumie nie jesteś. Też jakbym nie był, też, też bym ich wyzywał fraj-, od frajerów.
Ja już tego brać.
Hipokryzm, level expert.
Kiedyś wyzywałeś, pamiętam.
No kiedyś wyzywałem. A pamiętam, jak mi widzowie wypominali, jak zostałem policjantem, że o, wyzywasz. A, w sumie opowie... Czekaj, bo dodali nowe radia i możemy się pochwalić o tym, że są nowe radyjka.
No możesz.
Co ci... No to po kolei. Najpierw dodaję jakieś nowe radyjka, a że mam teraz y, ten, sieć networkską. O, Bednarek, Boże Święty.
O.
To teraz mogę puszczać jaką piosenkę tylko zechcę i mi... O, już reflektor poszedł. Co ciekawe, standardowa jest dla siwego.
Standard.
Co oni dodali? Mamy Radio Reggae. Ono było? Nie, oni dodali Radio Reggae, było Radio Chillout, którego nikt nie słucha.
Dodali, dodali.
M T V, Radio M T V to jest ciekawe. Co ciekawe, już nie, na, w Radio M T V nie lecą żadne y, T V showy, tylko leci muzyka. To jest naprawdę, nie wiesz, nie ma tam co na to tato i czy innych gówien, nastoletnich matek, tylko leci muzyka. Jesteś zszokowany zapewne.
Na pewno tak.
Dobra, co ciekawe, w tym Elegy, Elegy tak się bardzo nie rozbija jak inne auta siwego, bo jest jakieś takie tankowate, tak mi się wydaje przynajmniej.
Sprawdzać nie będę teraz, ale...
Możemy kiedyś zrobić testy i walniesz taki, ten głaz to tutaj naprzeciwko.
A to ty będziesz płacił?
Nie, ja nie będę płacił, ja nie zamierzam płacić. To ty wydałeś majątek na taką furę.
Jaki majątek?
Dobra, a w sumie patrzę na przebieg to osiemdziesiąt dwa ka, więc ile, ile ona kosztowała?
dwadzieścia.
dwadzieścia. Dobrze. Ale ma spoiler, ma tutaj inne bajery inne kefiry.
A, wszystko. Dobra, sprawdzamy.
Oczywiście. Okej. Uuu. Ale to czekaj.
Przyjebałem.
No, a no, zahaczyłeś zderzakiem, ale zderzaki się nie rozwala, tylko światła u ciebie się rozwalają. Czekaj, wyłączę te rany.
No to co mam? Pełną, pełną parą mam jechać? Dobra, jadę.
No tak, ten, ten głaz na przykład. Tylko uważaj, bo admini... <laughs> Nie musiałeś go rozwalać, ja żartowałem. Dobra, zapłacę. Ja szarpnę się, bo wydałeś hajsik na to.
O.
Dobra, ej, chodź do jakiegoś mecha. A tak mnie ciekawi właśnie, bo Wronkway zmienił miejsce zamieszkania. On zawsze miał obok, był moim sąsiadem, miał zawsze fajne furki i się woziliśmy nimi. Wronkway to jest ogólnie też youtuber, więc jeżeli jesteście zafascynowani więcej, większą, większą liczbą odcinków Play Your Life, czy jakiś, z jakichś eventów i tak dalej, o Cox do mnie jakiś napisał. Widz, elo. E, a w ogóle sobie zrobię P M K. Dlaczego nie miałem P M K off? P M off. Chilling w M T A.
Czyli...
Ostatnio sobie włączam ludzie P M K, bo zaczął się naprawdę duży spam, odkąd mam więcej widzów. Uuu. Ale czyj to jest gang ten? Bo, bo tu samochód stoi na dachu jakiś.
A to jest Norbiego.
Tak?
Ten dom, tak.
A teraz Norbi już nie jest, nie ma chyba tego warsztatu. Wow.
Salonu.
Mogę na V I P napisać, czy jest jakiś mechanik gdzieś, jak chcesz.
No to pisz, pisz.
Jest jakiś mech gdzieś. Gdziekolwiek.
Proszę.
O, proszę, błagam. U, to jest chata Wronkwego?
Proszę, tu masz chatę.
Wronk, Wronkwego, Wronkwego, Wronkwaya. Wronkway i jego niezapomniana fura. Ciekawe, co zrobił resztą, z resztą samochodów, pewnie selną obstawiam.
Możliwe, nie wiem zresztą.
Czekaj, zrobię włam na chatę, zobaczymy. Czekaj, ninja. Ech, nic z tego nie wyszło. O, fuck!
O.
Say okay. A, <laughs> przestraszył mnie. Jest już? Nie, nie ma, bo Wronkway... No nie, Wronkway, say okay ma. Sprawdę siwego. Myślałem, że mnie przyłapie na włamywaniu się do chaty. Chyba skapnął.
Dobra, czekaj.
A właśnie, nie zobaczyłem, czy ktoś napisał, czy jest jakiś mech gdzieś. E, Tune L V jak coś.
Tu na V.
E, co mam z buta iść? <laughs> Nie, w sumie bym poszedł.
Skakuj na ten, na maskę.
To podwieź mnie do Staliona. Dawno się nie... Kurwa. <laughs> Już jedź. Oni mają własny gang? Norbi ma własny gang. No i nie chciałem V-ki wcisnąć, chciałem napisać na V C. E, będzie siwy klientem. Czy coś takiego. Siwy tutaj sel, chce selnąć sobie autko na boku.
Nawet nie mogę się nim nacieszyć, kurczę.
Co nie?
No.
Zmasakrowałeś, nadriftowałeś, a już masz klienta. A jakiś widz też, że napisałeś w radiu, że chcesz L G?
No, no.
L G!
L G.
Monitory w super jakości high definition. A wiesz, że ogólnie mam monitor L G? Chyba wiesz.
Nie pamiętam.
No, w każdym razie kiedyś siwy był u mnie na melanżu i, i cieszył widok tym naprawdę Full H D monitorem i w ogóle fab, fab, fab. O kur-, no ja nie chcę rozwalić auta, bo nie chce mi się płacić za twoje i za swoje. U S A ok, jedziesz, a ja skracam, ale liczę na to, że nie widział nic. O, Lopez. Lopez pewnie jechał, Lopez z mechanikiem teraz w Fort Carson, co ciekawe. A, okej. Jakieś tutaj na V I P akcje. Co za interesy ciemne.
Czekaj, czekaj.
Jadę do tego mecha, zarezerwuję ci miejsce. O, a ja sobie posłucham na przykład jakiejś muzyczki. Macarena, a czekaj, co to było? Baila, baila, na Macarena. Cią, cią, cią. Cią, cią. Wow, a ja tu teraz pojazdów, jak ludzie się w ogóle rozgościli. Mój, mój stary domek tutaj kiedyś był. O, do kupienia ogólnie jest dalej. Co ciekawe. Wyłącz się radyjko. A, pamiętacie ludzie stare czasy mojego domostwa? Aż zerknę. Sentymenty mi się włączyły, a tobie siwy?
Nie.
Nie?
Nie.
<laughs> Nie? <laughs> Serio?
Nie.
Bo aż mi się łezka wokół zakręciła.
Serio.
Czekaj, zobaczę ten dom, jakbym go nigdy nie widział. A, pamiętacie ile tu imprez było? Co tu się działo? Ale wybacz, yy, wzrósł czynsz, podatki muszę większe płacić i musiałem się przeprowadzić do tańszych sfer. Wiesz co, odczuwam, że F P S-y teraz tak jakoś dziwnie skaczą, czasami do trzydziestu, a czasami do sześćdziesięciu. Po tych update'ach jakichś dzikich. Tak, jak widzicie, dzisiejszy odcinek jest taki jak zwykle na spontanie. Uuu, a oni tu mają jakiś gang chyba. Cywil. Kto to jest cywil? Ostatnio mnie na serwerze y, nie ma, dlatego mój stan konta wcale się nie powiększa. A ja wpadam tylko raz na jakiś czas, czasem sobie posłuszę, a czasem wręcz nic nie porobię, tylko się pobijam z siwym i się potłukę po mieście. A siwy, jak widzicie, inwestuje w coraz nowsze fury. Oj, wyszedłem z tego domku. Inwestuje w coraz nowsze fury. U, całkiem fajne, przyjemne mieszkanko, tutaj takie fioletowe, fioletowa sypialnia. W ogóle co ja recenzuję mieszkania, ja oceniam jak jakiś dekorator wnętrz. Hmm. Uuu, tu jest jeszcze jakieś zaplecze? Lol, kibelek mają. Ja w tamtym nie miałem. Ciekawe ile płacą za to. Telewizor nawet. Całkiem fajne. Jednak wolałem tamte. O fuck, coś zlagowało, coś ścięło. Stary pewnie mnie wali. O nie, jednak nie. Coś z tym serwerem po tych najnowszych update'ach w ogóle jakieś były? Coś się dzieje, mi się wydaje. A ty gdzie jesteś, siwy?
Nie wiem.
U mecha?
No byłem u mecha, ale już jadę do ciebie.
Mhm. Ja bym pojechał jeszcze do tego kasyna, które mają otworzyć niedługo. O, w Las Venturas koło wypożyczalni pojazdu została otworzona giełda samochodowa.
No to możemy podjechać, bo wiem, wiem gdzie to jest.
No tak. Tak?
Tak.
Skrypt na gaszenie pożaru został naprawiony. I komenda ustaw spawn dla tych, którzy mają gang, też została ogarnięta.
Tak swoją drogą. Ja tam najbardziej czekam na update yy, związany z... O fuck! Co to było? Dobrze we mnie nie walnął. Widziałeś to?
Monster Truckiem co jechał?
Tak.
Norbi się bawi, widzę.
To w Norbi taki Zafi.
Norbi jeździł przed chwilą, ty.
To teraz jakiś Zafi.
A, to Zafi, ale to nie, tu je...
Dobra, nieważne.
Chodź, chodź za mną, chodź za mną. Chodź.
Ja za tobą... Ja za...
Chodź.
Ale gdzie?
Proszę tutaj i wysiądź.
No dobra, tylko zaparkuję.
Zablokuj.
O fuck, zgaś silnik. No wiem, po co gasiłem światła, ale dobra. O co chodzi?
Ty spójrz, co tu stoi.
Dlaczego te koła? Ty widzisz tak samo jak ja te koła?
Hydraulikę. Tak, tak. Hydraulikę pewnie, pewnie założył.
Ale no czemu to tak się baguje? Jak ty wszedłeś śmiesznie tego wyjść i wejść jeszcze raz. A to Fanta, czekaj jeszcze.
To Fanta wszedł.
<laughs> Zobacz. Beka. Co zdjąć? A, to... On jest mechanikiem, twój bliźniak. W ogóle nie rozkminiam, czemu wpuszczacie t-shirty w spodnie.
No.
To naprawdę nie rozkminiam. Wytłumacz mi to.
Ojej.
<laughs> Ojej.
Tak ci będę tłumaczył. Tak, tak jest.
Co ja ci będę tłumaczył? Co?
Tak ma być.
Taki styl.
Dokładnie.
W sumie G T A się działo w San Andreas w latach dziewięćdziesiątych, więc różne były gusta i guściki.
No.
Okej. O, widzę, że to jest ten Kuba cały. To jest jeden z naszych widzów, w sumie z automatu możemy go pozdrowić i w ogóle. Więc masz pozdrowienia. Uff, <laughs> walnął prawie. Nawet nie wiem w kogo.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A wiem, że chłopak się... A gdzie ty jesteś? Ty nie naprawiasz auta?
No pojechałem już, naprawiłem.
Dobra.
Tylko silnik robiłem.
Okej, to jadę. Myślałem, że masz coś do, do naprawy jeszcze. O nie, ktoś z nami jedzie, nienawidzę, jak ktoś nas śledzi i ściga. Znowu mi tak dziwnie się włącza dźwięk z gry czasem. Ale ty wchodzisz w te zakręty, stary. I...
No strasznie mi rzucam, co poradzę.
No. Gdzie jest ta giełda cała? Wypożyczalnia pojazdów, tak? A to tutaj gdzieś jest ta wypożyczalnia pojazdów.
Jebany.
Co nie? Na ostatnią chwilę zakrę...
O, tutaj jest.
O! Uuu, co się dzieje? Nie walnij we mnie.
Wracam.
Gdzie tu się wjeżdża?
Zawrac, musi zawrócić.
Nie, tutaj mogę też pewnie wjechać.
Przy wypożyczalni się wjeżdża.
Nie ma opcji. Faktycznie, dobra.
A jednak.
Chciałem być mądrzejszy, ale <laughs> jak zwykle wyszedłem na głupszego.
Ale nie wyszło ci.
<laughs> Zobaczymy, może będą jakieś fajne autka do selnięcia, do, znaczy do kupienia.
No właśnie.
A mój hajs ciągle jest taki sam, bo nie chce mi się pracować naprawdę. Jestem tym policjantem, wiem, że teraz pewnie wiele osób by wykorzystało ten fakt i jako policjant by nabijało dużą sumę pieniędzy. Eee, co to jest? Giełda trzy na dwadzieścia cztery na siedem. Okej, okej, ale ja nie... Wjechałeś tutaj ogólnie?
Wjechałem.
Ja też tu wjechałem. Vincenta widzę. Zaparkuję sobie.
A w ogóle sobie czekaj jeszcze. Siwy musi drift zrobić. Nice. <laughs> Serio?
Przecież nie uderzyłem.
Okej, jak tam z swoim okejem się dogadałeś? Nie chcę tutaj na wizji poruszać waszych biznesów, bo to prywatna sprawa.
Nie, nie udało się.
Nie każdy chce. Nie, nie wyszło?
Nie wyszło.
Nie wyszło. Znowu w życiu mi nie wyszło? Nieważne. <laughs>
Buffalo, F C R,
Idę, idę się przejść. Co my tu mamy?
Sadler.
Super G T za... Mógłbym kupić, jakbym zbierał hajs. Ale przebieg jaki on ma? No, jeden kań taki duży. Jakbym wydał jeszcze hajs na to, żeby nie skręcał nim tak na wirażach, to bym sobie nim jeździł, bo ogólnie autko wygląda super.
No.
Ale tutaj jest jakieś wolniejsze niż w G T A podstawowym chyba, co nie?
Mhm.
Z, znerfili go tak bardziej. Mhm. Elegy! Jakie drogie. Przebieg jeden kilometr. Banana. W ogóle przebieg jeden kilometr. Ja bym napisał, że zero, ale dobra. Widzę, że ludzie są uczciwi.
No, czyli Freeway.
Płać! Płać! Castek! Castek! To ja, Castek. Zobacz tę manamę. <laughs> Piękna. Jak z, jak z domku Barbie. Bez kitu. Piękna mana, Manana Lopez.
Piękno.
Piękna, prześliczna. Przecudowna. A w ogóle tak nawiasem, do którego kasyna dodaj ten napis, który będziemy pokażemy na wizji później?
Ja ci go pokażę, ja nie ogarnę.
Dobra, dobra. To jakieś bekowe czy coś?
Nie.
Myślałem, bo tak się śmiejesz. Też podejrzewam, że twoje nie, to był taki sarkazm typowy. Czyżbym miał rację?
Jedziesz, to zobaczysz. Pojedziesz i zobaczysz. O.
Podjadę i zobaczę. Raz, dwa, trzy, podjadę i zobaczę. Przez chwilę myślałem, że to Kanix, bo to i ten skin tego pankowca.
Tak, tak.
<laughs> Też tak masz czasem? Ja czasami mam takie, o Boże, Kanix, nie.
No.
<laughs> Nie.
Kanic albo A F X jeszcze.
Kanix w ogóle śmieszna sprawa. Miał tam muta do jakiegoś czasu, tak co gram dzisiaj, nie, nie wiem, którym... E, czekaj, co jest dzisiaj? Środa, ja to wrzucę w czwartek jakoś. Nieważne, mniejsza z datami, w każdym razie gramy sobie dzisiaj. Patrzymy, że Kanixowi został jeden dzień do końca muta, co nie? Jakoś tak.
No.
I przez to, że spamił reportami, dostał ban. <laughs> Dobranoc, cześć i czołem.
Bo sobie urządzał <laughs> rozmowę rap- na raportach.
Tak? On też na V I P prywatne rozmowy, on zamiast na P M K, ale to już swoją drogą, cały Kanix to już kwestia gustu. Ale ostatnio się zbuntował cały serwer na jego skargi na forach, wszystko!
A, wszystko zbuntował.
Kanix do, do dymisji w ogóle się dzieje. <laughs> Takie akcje się z nim dzieją. Dobra, możemy pojechać do tego kasyna, bo i tak został nam chyba z pięć minut odcinka do końca.
Jedziemy.
A i tak tutaj nie widzę nic ciekawego na tej giełdzie, bo no co?
No.
Auto, auto Barbie mam kupić? Bo nie, nie ogarniam. Mi się wydaje, że moja, mój stallion taki bardziej szary się zrobił. Ja mam w ogóle karoserię włączoną? Mam i dynamiczne niebo. Czekaj, dynamiczne niebo wyłączę, bo... Muszę zobaczyć, czy te F P S będą wyższe. No, wyższe są. Nie wiem, bo ostatnio chyba dynamiczne niebo zaczęło lagować. A jak wcześniej, wiesz, używałem dynamicznego nieba i karoserii, tak F P S miałem takie same, a teraz nagle takie są wahania różne, wszelakie.
No.
Ty wyjechałeś już?
Wyjechałem.
Wyjeżdżam.
Wjeżdżaj.
Wyjeżdżaj. Trzymaj się, samochodziku! Dobrze, nieważne. Nie wiem, nie wiem co dzisiaj mi odbija, też takie losowe random teksty jakieś pisz.
O Jezu.
O Jezusie. Jezu, to znowu się stało, zakochałem się. Nieważne.
Nie jest ważne.
Nieważne, nieważne, nieważne. A, i ludzie, jedna sprawa na sam koniec odcinka, bo jeszcze pojedziemy do tego kasyna. Błagam was, yy, mam teraz naprawdę na kanale sporo serii i sporo osób yy, chce oglądać różne serie, a są ciągle osoby z, z Play Your Life'a, którzy o, rozumiemy, że masz inne serie, ale wrzucaj i tak Play Your Life, play, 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 play. <laughs> Wrzucaj Play Your Life często i tak dalej, i tak dalej. O fuck, bym cię potrącił.
No coś w tym jest.
No właśnie. I to w tym jest, nie wiem, czemu zablokowałem zamek, ale whatever. I to w tym jest, że y, postawcie się na miejscu ludzi, załóżmy z FIFA czternaście, którzy czekali na te odcinki x czas naprawdę i czeka, czekali cierpliwie, się doczekali w końcu. Kto to jest? Lejs, paczka Lejsów przyjechała. Siema, paczka Lejsów. Aha, przyjechał z nami, żeby oznajmić, że ma to do selnięcia. Miło nam to wiedzieć i pojechał dalej. Dobrze, jest ten napis?
Ci ludzie. No to jest ten napis właśnie.
O kurde, jak y, faktycznie miałeś rację, jak na tych.
Jak na tych komisach, co masz.
To czemu to kurwa nie jest otwarte? Otwierać, otwierać.
To musimy poczekać jeszcze.
No, poczekać. Welcome, open dwadzieścia cztery na siedem. Będzie ostro. Stary, ja tu spędzę chyba... <laughs> Nie musiałeś tego robić. Ja,
Ale chciałem bardzo.
ja tu spędzę... Ja tu spędzę cały wieczór, cały dzień na tym graniu w kasynie. Na jednorękim bandycie, na ruletce. I jeszcze, wiesz co by było fajne, jakby wprowadzili skrypt jaki? Na pokera, bo na singlu tego nie było, wiadomo, że nie mogłoby być, że na pokera, yy, no wiem, że to dużo wymaga pracy i czasochłonne, jakbyśmy człowieku, ja, ty i dwóch jeszcze kompanów jakiś i grali w pokera, co to by było?
No. No nie, no ale to...
Na pieniądze z gry.
No.
Ja się dziwię, że dopiero teraz te kasyna wprowadzają, przecież to jest tak dobry patent na rozwój gry, serwera i w ogóle. Nie wiem, czy to jest takie czasochłonne, faktycznie. Jezu, <laughs> minąłem się z śmiercią.
A, i co?
Udało ci się.
Na styk, człowieku, na styk. Ale jak tylko... Ciekawe, czy otworzą tylko jedno kasyno, czy będzie parę.
O, ale pięknie.
Co się stało? Ja tak patrzyłem na swoją mordę, nie wiem czemu.
Żal.
Eee, żałuj, żałuj.
Zobacz, patrz. Masz tutaj ślady, jak przydriftowałem tutaj.
O kurde, czekaj.
Proszę.
Ja to przeanalizuję jak w C S I. Eee, ten, ten, ten w okularach, czekaj. Jak to jest?
W prawo, w prawo, idź w prawo, zaraz znikną ślady.
Eee... <laughs>
Nie.
To jest... A w życiu nie znikają. O, zobacz. Kolejny śmignął. <laughs>
Mm.
Jak to było w C S I, on zawsze coś tam, hmm, mamy tutaj trupa i ktoś go zamordował i on wstaje i jej, muzyka, du, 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 du. Tam C S I, ta wiesz jaka.
Tak, tak, tak.
Tak. W każdym razie, znowu uniknąłem śmierci. Nie złamiesz mi nogi.
Chyba nie.
Dobra, w każdym razie ludziska, ja się z wami żegnam. Mam zdrowe nogi i w ogóle. I widzimy się w kolejnych odcinkach serwera Play Your Life. Mam nadzieję, że te kasyna otworzą jak najszybciej, bo o Jezu, ale będziemy mieli materiał. Mój samochód uniknął śmierci teraz.
No i będzie.
Na siebie, jak widzicie, <laughs> nie, nie tykniesz Staliona, to jest moja klasyczna fura.
Spokojnie, nie ruszę.
Wiesz co, zastanawiam się, czy nie kupić po prostu Jestera tak sobie, żeby sobie nim śmigać.
Tu po prostu Elegy, będzie fajnie.
Nie, nie lubię driftujących fur, chociaż fajnie wyglądają. Choć jeździ sto sześćdziesiąt, ale jak już bym miał kupować auto, które jeździ sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to właśnie chyba kupię Jestera. Bardziej, bo już miałem Jestera takiego za trzynaście koła, prawie świeżą nówkę i oczywiście sprzedam drożej, to o trzy ka drożej. To był mi biznes życia chyba na tym serwerze, bo tak to nie zajmuję się handlem, handlem aut.
O.
Ale on miał dwieście przebiegu, kilometrów oczywiście.
No.
Mm, I sam pamiętasz ten dzień, jak za trzynaście koła go kupiłem. Pamiętasz to do dziś, co nie?
Pamiętam.
O, będę go wspominał.
Oczywiście.
<laughs> Dobra, nieważne, to znowu coś tam odbiło. <laughs> Dzisiaj jest taki odcinek jakiś na haju naćpany. Dobra, no troszeczkę.
Trochę. No dobra.
Za...
Siema ludzie.
Siema ludzi, za dużo driftu, siema, siema.